Hejka! W tym odcinku będziemy grać sobie w slither kropka io, czyli wężyki, które zjadają siebie nawzajem. Zaczynajmy!
Nick CookieMint i Play. Poproszę bardzo dużo kuleczek na start. <laughs> O, są jakieś. Na początku sobie będę jadła te, które sobie leżą, a potem może wezmę się za inne węże. Węże, robaczki, jak kto woli. <laughs> Nie zjadł jeszcze mniejszy, no. Super. Muszę dużo masy mieć, wtedy się wezmę za inne wężyki. Poproszę kuleczek, poproszę kuleczek. Tutaj są, o, niebieskie. Jaki ładny kolorek. Ta, ja go zjem, ja go zjem, ja go zjem. I siebie. Tak, dam jemu zjeść. O. Byłam jeszcze dużo za mała, a poza tym lepiej na, tak na początek nie próbować. Będę sobie jeść kuleczki, które sobie leżą wolno. O, jakiś gigant się rozpadł. Dziękuję za free. Za free masę. O! Idź, wielki wężu. Ile tu się zleciało tych gigantów? No nie no. Tyle z mojej darmowej masy by było. Chcę stąd wyjść, to jakaś wielka walka się toczy chyba. Nie wiem, cokolwiek. Tu, tu. Tak czy siak, tylko mi dajcie wyjść. Będę wam bardzo wdzięczna. Okej, dziękuję. Niedługo będą dwa tysiące masy. To już coś. O, kuleczki, kuleczki. Ale fajnie, że taki gigant się na starcie rozpadł. I kolejny przyszedł gigant. O. To jest chyba gra twórców Agario, ale nie jestem pewna. O, zielone kuleczki i czerwone. O, proszę, poproszę. Teraz mogę spróbować okrążać jakieś inne małe wężyki. Albo ten mały mnie chce zjeść. Nie dam się, mały. Nie dam, nie ma tak łatwo.
O. Kuleczki. Jak ktoś sprintuje, to właśnie z niego wylatują takie kuleczki. <clears throat> Znaczy się nie rozpada, tylko po prostu zostawia taki szlak jakby. Nie dam się zjeść, obiecuję. Idź, Sib. Prędzej ciebie zjem niż ty mnie. O, bym na takiego małego wpadła. O, dziękuję. mister Sims. Hmm. Skoro masz nick Sims, to proszę iść grać w Simsy, a nie mi tutaj zawadzasz, że mnie zaraz zjesz. <laughs> Taki żarcik. I co nas okrążyli? Tędy wylecę. Tutaj, tutaj, tutaj. To był zły wybór. Bardzo zły. O. Aha, oni się tu pewnie będą bić, tak? A ja na tym ucierpię. Jest tu gdzieś wyjście? O, proszę wyjście. O, już się wydostałam. Lepiej teraz stąd będę uciekać. Ten mały mnie chce zjeść, kolejny mały. Tutaj, tutaj i stąd idę. <laughs> Mały, nie zjesz mnie, nie masz szans. Nie! Trzy tysiące masy i się dam zjeść. Niestety.
Jeżeli chcecie więcej odcinków podobnych do tego, na przykład z Agario, koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz miły komentarz. Pa, pa!
If you wanna see some crazy and also lazy, then you should meet me and my friends. Even though we got no money, we sure as hell funny. Yeah, everything's better with them. We're just like, ooh, ooh, ooh. We don't worry about tomorrow. We just do, ooh, ooh, what we wanna do tonight.